Cześć! W tym poradniku chciałbym Ci zaprezentować, jak dodać skrót komputer na pasek w systemie Windows 7. Krok pierwszy. Przejdź prawym przyciskiem myszy na nowy skrót i teraz wpisz następujące polecenie, które również pokaże Ci się pod spodem. Kiedy wszystko już zrobiłeś, kliknij OK. Dalej. Nazwij skrót. Jak widzisz, skrót pojawił się. Teraz musimy tylko nadać mu poprawną ikonę. Przejdź w właściwości, zmień ikonę i tu również wpisz polecenie, które również pojawi Ci się na ekranie. Kiedy wszystko się zgadza, kliknij OK. Jak widzisz, pojawiły się wszystkie ikony z systemu Windows 7. Wybierz odpowiednią ikonę, w tym przypadku komputer, kliknij OK oraz zastosuj. Kliknij OK i jak widzisz, w tej chwili pojawiła nam się ikona komputera. Teraz sprawdzimy, czy faktycznie to działa. I tutaj usuniemy. Jak widzisz, wszystko zostało poprawnie wprowadzone, ponieważ mamy skrót komputer na pasku oraz on poprawnie funkcjonuje i włącza nam okno, nowe okno, czyli okno komputera.